Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest raport z wojny. dwieście siedemdziesiąty ósmy dzień obrony, heroicznej obrony społeczeństwa ukraińskiego, armii ukraińskiej w powstrzymywaniu rosyjskiej inwazji. Co prawda na przestrzeni tych dni, tygodni, miesięcy, kiedy relacjonujemy dla Państwa sytuację operacyjną, możemy powiedzieć, że teraz inicjatywa operacyjna jest w rękach ukraińskich, aczkolwiek sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana. Dlatego chciałem przejść do sytuacji na mapie. Jak Państwo zauważyli, chciałem zacząć od takiego szerszego rzutu na mapę. Dlaczego? Dlatego, że po ikonkach, które znajdują się na mapie, a symbolizują te czerwone ikony miejsca bombardowania, widzą Państwo, że cały czas zagrożona jest cała Ukraina. Czym jest zagrożona? Atakami przeciwko zabudowaniom miejskim, głównie infrastrukturze krytycznej. Większe miasta od Kijowa po Lwów, e, zachodniej Ukrainy, środkowej, południowej czy wschodniej Ukrainy były przez Rosjan w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach bombardowane przy pomocy rakiet, ale także przy pomocy irańskich bezzałogowców. E, tutaj warto powiedzieć kilka słów, jak przebiega obecnie wojna, dlatego że no nie ma wątpliwości, że w dwójnasób Rosjanie chcą tymi bombardowaniami Ukrainę złamać. Po pierwsze, na cel wzięli ludność cywilną, dlatego że to ludność cywilna nie będzie miała ciepła na zimę w domach, nie będzie miała prądu. A przypomnijmy, że nie chodzi tylko o to, że nie ma światła, gdy nie ma prądu, ale na przykład nie mogą się odbywać długotrwałe operacje w szpitalach, dlatego że agregaty prądotwórcze także, e, także mogą być na wyczerpaniu. Więc sytuacja humanitarna jest bardzo trudna i Rosjanie właśnie idą na te bombardowania, żeby łamać ten opór ukraiński, zwiększać kryzys humanitarny na Ukrainie, zwiększać także możliwość eksodusu uchodźców wojennych na przykład do Polski, czyli jakby zwiększać cały czas ten, ten problem humanitarny. Czy łamie to opór społeczeństwa ukraińskiego w powstrzymywaniu rosyjskiej inwazji? No nie. Natomiast przekłada się na sytuację energetyki ukraińskiej, gdzie blackouty, wyłączenia prądów, sytuacje, kiedy po prostu tej energii nie ma, no powtarzają się notorycznie. Systemy energetyczne muszą być na Ukrainie wyłączane, dlatego że po prostu sieć ulega awarii właśnie po tych bombardowaniach. I teraz Ku czemu to zmierza? Prawdopodobnie możemy tak stawiać taką hipotezę, że Rosjanie będą zwiększali tego rodzaju ataki, żeby wymuszać tak zwane rozmowy pokojowe. Moim zdaniem jest to akcja na przeczekanie, to znaczy nie idzie bezpośrednio w walkach frontowych siłom zbrojnym Federacji Rosyjskiej, więc na przeczekanie rozpoczną się rozmowy, przynajmniej tak by chciała Moskwa, o zawieszeniu broni, żeby można było w trakcie tego tak zwanego zawieszenia broni przerzucać dodatkowy sprzęt, ludzi na front. Tą sytuację patową po utracie Izium, po utracie Chersonia, gdy te miejscowości zostały wyzwolone z rąk rosyjskiego okupanta, zatrzymać tą kaskadę klęsk wojsk rosyjskich. Oczywiście w Kijowie doskonale o tym wiedzą, jakie są prawdopodobne intencje w tym wypadku działań rosyjskich, jeżeli chodzi o rozmowy o zawieszeniu broni, czy o rozmowach pokojowych, et cetera. Więc sytuacja wcale nie jest, nie jest taka prosta. Więc tutaj intencje, jeżeli by się pojawiały takich rozmów, to moim zdaniem no, powinna być duża wstrzemięźliwość w ocenie tego, czy faktycznie Kreml chce rozmawiać o pokoju, czy chce po prostu kupić sobie czas. Natomiast cały czas to się pojawia, pojawia w mediach. Po wyzwoleniu Chersonia, już przechodząc do sytuacji stricte operacyjnej, szanowni państwo, po wyzwoleniu Chersonia, oczyszczenia zachodniego brzegu Dniepru z wojsk rosyjskich, przerzucenia wojsk rosyjskich na drugi brzeg, Rosjanie e, szacują, że przerzucono, to się pojawia w różnych źródłach, ale od dwudziestu do trzydziestu tysięcy żołnierzy. Chersoń jest pod ostrzałem artylerii rosyjskiej, która umocniła się na wschodnim brzegu Dniepru. Co ważne i co trzeba podkreślić, e, także bombardowane są obiekty cywilne. Między innymi ostatnio został plac zabaw dla dzieci ostrzelany. E, rośnie liczba zabitych, rośnie liczba rannych, więc ten Chersoń, który, którego Rosjanie już nie kontrolują, po prostu niszczą. E, na pewno Państwo znają bazę, która służyła przez długi czas wojskom rosyjskim. Baza w Czornobajówce, gdzie było kilkadziesiąt ataków ukraińskich na cele rosyjskie, gdzie Rosjanie po każdym z tych ataków znowu, znowu przerzucali tam sprzęt, znowu montowali tam sztaby, znowu przerzucali tam żołnierzy i cyklicznie ta Czarnobajówka była niszczona. Teraz role się odwróciły, dlatego że to rosyjskie pociski spadają na wyzwoloną przez Ukraińców bazę w Czarnobajówce. Ale nie jest tak, że nad Dnieprem ostrzał artyleryjski jest jednostronny i Ukraińcy nie mają się czym odgryźć. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jest to cios za cios, to znaczy Chersoń jest ostrzeliwany przez wojska rosyjskie, natomiast od Hołej Prystani do Nowej Kachowki, a nawet dalej, artyleria ukraińska niszczy miejsca koncentracji wojsk rosyjskich, sztaby i, i kluczowe pozycje wojsk inwazyjnych. I na froncie południowym, o którym mówiliśmy wiele, ze względu na wyzwolenie Chersonia, póki co mają miejsce dosłownie akcje ukraińskich komandosów, którzy przekracza, przekraczają Dniepr, którzy zapuszczają się za linię wroga. Między innymi ostatnio była akcja komandosów zaminowania drogi dochodzącej do pozycji rosyjskich, którą to przerzucali Rosjanie zaopatrzenie. Więc to nie jest tak, że wojska ukraińskie nie nie podejmują dalszych kroków na tym teatrze działań, na tym odcinku frontu, natomiast no nie jest to taka pełnoskalowa ofensywa jak pod Izium, czy wcześniej właśnie na południu. Jak Państwo widzą, zgodnie ze wskazaniami tutaj na mapie, naszą ikonografią dotyczącą miejsc bombardowań, cały czas Rosjanie ostrzeliwują Nikopol, a także okoliczne miasta. Pod ostrzałem rosyjskim jest także samo Zaporoże. Przypomnijmy, że no Zaporoże jest w rękach ukraińskich, natomiast obwód zaporowski w teorii, w teorii okupowany, okupowaną część obwodu zaporowskiego Rosjanie włączyli, włączyli teoretycznie struktury Federacji Rosyjskiej i to jest też ważne do omówienia, dlatego że po wrześniowej częściowej mobilizacji Federacji Rosyjskiej, gdzie dane są różne, ale mówi się o tym, że powołano pod broń ponad trzysta tysięcy Rosjan, przy czym trzeba pamiętać, że o wiele więcej setek tysięcy Rosjan uciekło z Rosji, ci, którzy mieli jakiś dobytek, żeby właśnie uniknąć mobilizacji. Sama, sama Gruzja podała dane, że po ogłoszeniu przez Putina częściowej mobilizacji do Gruzji uciekło siedemset tysięcy osób z Rosji, z czego sześćset tysięcy potraktowało Gruzję jako miejsce tranzytowe, czyli dla, dla, dla dalszej podróży sto tysięcy Rosjan miało tam zostać. To pokazuje skalę, że jednak mężczyźni rosyjscy, którzy by podlegali mobilizacji, uciekli. Natomiast już są informacje, że w grudniu ma ruszyć kolejna fala tej tak zwanej częściowej putinowskiej mobilizacji i jest bardzo duże niebezpieczeństwo, że mięsem armatnim tej fali mobilizacji mają być Ukraińcy siłą wcielani w brance właśnie na terytoriach okupowanych. To już wcześniej się działo trochę na mniejszą skalę, natomiast teraz jest ryzyko, że będzie na skalę większą. Ta druga mobilizacja, z tego co piszemy także na portalu Defence dwadzieścia cztery, ma objąć między pięćset a siedemset tysięcy Rosjan. No i Państwo mogą sobie w internecie zobaczyć, no jak wygląda kondycja tych tak zwanych mobików, czyli zmobilizowanych rezerwistów, jak są wyposażeni, albo raczej jak nie są wyposażeni, nie są szkoleni, poddają się do niewoli, często Od razu jak trafiają na front, to giną. Źródła ukraińskie, a także niezależni analitycy z Rosji przeprowadzili taką analizę cyklu życia Mobika, cyklu życia Mobika, czyli ile od powołania do śmierci czasu spędza on na wojnie, i statystyki są podobne. Badano przykłady właśnie śmierci Mobików. Jest to około dwunastu dni, z czego od momentu mobilizacji od trzech do siedmiu dni trafiają oni już na front, no i w ciągu dwunastu dni, w ciągu dwunastu dni są tymi zmobilizowanymi żołnierzami i w bardzo krótkim czasie mogą zginąć. Tak samo osoby, które są mobilizowane w Rosji, jeszcze tutaj chciałem kontynuować ten wątek, to są osoby bardzo często po chorobach, które bardzo dawno temu odbyły służbę wojskową, więc ich wartość bojowa jest niska. Ale bezsprzecznie Rosja, Moskwa stawia na mobilizowanie kolejnych grup rezerwistów i zatykanie frontu właśnie nimi. I teraz czy przekłada się to na sukcesy militarne rosyjskie? Po Chersoniu, czyli no po wielkiej klęsce wojsk rosyjskich, bo musieli przerzucić wojska na drugi brzeg Dniepru, siłom zbrojnym Ukrainy nie udało się w kolejnej, z jakiejś spektakularnej ofensywie odbić dużych połaci terenu. Wszyscy sobie życzymy, żeby tak było, więc można powiedzieć, że na froncie stworzył się pewien impas. Są działania na froncie południowym, tak jak wspomniałem, bombardowania, walki, walki, które, które trwają, ale zdobycze terenowe no, po obu stronach nie są znaczące. Natomiast możemy wyszczególnić na wschodniej Ukrainie pewne ogniska walk, na których widać, że Rosjanie się koncentrują. Po pierwsze jest to bitwa o Wuhłedar, którą Rosjanie toczą już kilka tygodni, a w zasadzie no, walki trwają dłużej, ale tak na poważnie próby zdobycia Wuhłedaru już trwają kilka tygodni. W ostatnim czasie szturmy rosyjskie się nie powiodły, dlatego że warunki atmosferyczne sprawiły, że było na pozycjach tych wyjściowych rosyjskich ogromne błoto. Pomimo tego w Rosjanom rozkazano pod Wuhłedarem szturmować te pozycje, natomiast zarówno pojazdy, jak i żołnierze utknęli wówczas. Sami mobicy pisali zresztą listy do swoich rodzin, które później miały trafić do prokuratury, prokuratury wojskowej w Rosji, w jakich warunkach gnano ich na pewną śmierć, jeżeli chodzi o tą bitwę. Natomiast sama miejscowość przez Rosjan zdobyta nie została, ale pozycje pod Wuhłedarem przez Rosjan są zdobywane. Nie są one znaczące, ale cały czas te szturmy trwają. Przechodząc coraz bardziej na północ, coraz bardziej na północ, jeżeli chodzi o ten teatr działań na wschodniej Ukrainie. No Rosjanie w wolnym tempie, ale na przykład zdobywają kolejne, można powiedzieć, części, no bo to nawet nie, nie mowa o całej, ale części miejscowości, miejscowości, które są w rękach ukraińskich, no żołnierze ukraińscy je bronią. Natomiast bardzo często po prostu w trakcie tych walk oficerowie ukraińscy stają przed dylematem, czy prawda, bronić się na tych gruzach, czy wycofać się na, na upatrzone wcześniej pozycje. Takim przykładem jest Marinka na wschodniej Ukrainie, a także inne miejscowości, o których już wcześniej także mówiłem, Piski, Opytne, no, gdzie Rosjanie niestety się umocnili i zdobyli te miejscowości, chociaż trzeba pamiętać, że ich znaczenie strategiczne nie jest aż tak duże. Jeżeli chodzi o większe miejscowości, no to tutaj Rosjanie ponoszą klęski, dlatego że na przykład miasto Awdijiwka broni się cały czas. To znaczy Awdijiwki nie udało się Rosjanom zdobyć, przechodząc coraz wyżej na północ, jeżeli omawiamy ten teatr działań. I to w zasadzie nie chodzi tylko o rozpoczęcie od frontalnej inwazji, tych prób rosyjskich zdobycia Awdijiwki, bo one się nie powiodły, ale nie powiodły się także wcześniejsze próby, gdzie siły separatystyczno-rosyjskie próbowały okupować i Awdijiwkę atakować. Więc można powiedzieć, Awdijiwka broni się nadal i to już wiele, wiele lat. Przechodząc do kolejnych, do kolejnych miejsc na mapie, jak Państwo widzą, tutaj Rosjanie starają się powoli przejść do przodu. Jeżeli chodzi o wojska ukraińskie, to te pozycje udaje się obronić, natomiast miejsce, gdzie myślę są zwrócone oczy wszystkich ekspertów, analityków na tym teatrze działań, to Bachmut. Ja już wcześniej, jak miałem przyjemność prowadzić dla Państwa niektóre odcinki raportu z wojny, mówiłem, że Bachmut to jest takie miejsce, którym Rosjanie chcą sobie powetować straty na innych miejscach frontu, czyli po klęsce pod Izium, po klęsce chersońskiej, Bachmut wytypowano jako miejsce, które rosyjskie wojska muszą zdobyć, żeby odtrąbić propagandowy sukces. Miasta Bachmut zdobyć się nie udało, natomiast miasto Bachmut jest cały czas notorycznie przez Rosjan niszczone przy pomocy artylerii. Pozycje pod Bachmutem, jeżeli zajrzą Państwo w internecie na materiały publikowane, czy to przez stronę ukraińską, no, rzadziej dostępne przez stronę rosyjską, ale także pokazują, że pozycje pod Bachmut wyglądają jak okopy z pierwszej wojny światowej. W zasadzie ta ziemia niczyja pomiędzy pozycjami rosyjskimi a ukraińskimi, no to jest księżycowy krajobraz, gdzie naprawdę wygląda to jak z czasów Wielkiej Wojny. I Rosjanie, zwłaszcza siły wagnerowskie, które rzucono na Bachmut, przejmowały poszczególne miejsca pod Bachmutem, cegielnie, wysypisko śmieci, byli z tych pozycji wypierani, potem do tych pozycji wrócili i w bezpośrednim, takim można powiedzieć, szturmie Bachmutu oczywiście wziąć się nie udało Rosjanom, natomiast cały czas starają się przebijać, można powiedzieć, w różnych miejscach, w różnych miejscach przy tym mieście, czyli na przykład raz na południu, a gdzie udaje się tam na północy, więc cały czas trwa taka próba sił, żeby w jakiś sposób czy Bachmut obejść, czy przebić się na kolejne pozycje. I teraz, czy utrata tego miasta byłaby katastrofą, jeżeli chodzi o y, sytuację y, ukraińską? Największą katastrofą frontową dla Ukraińców mogło być wtedy, gdyby zajęli, y, gdyby zajęli Rosjanie Bachmut i Słowiańsk. Dlatego, że wówczas, jak Państwo widzą, to zgrupowanie wojsk ukraińskich na wschodniej części kraju no, mogłoby zostać odcięte i główne arterie logistyczne na tych tyłach frontu zostałyby przecięte przez Rosjan. Ale udało się nie tylko powstrzymać ataki rosyjskie na Słowiańsk, ale także w tych wielkich, można powiedzieć, częściach ofensywy pod Izium wyprzeć spod Słowiańska wojska rosyjskie. Więc yy, patrząc tak kompleksowo na ryzyko utraty przez siły zbrojne Ukrainy Słowiańska, Kramatorska czy Bachmut, no to jest to mało prawdopodobne. Rosjanie, zwłaszcza o tej północnej części, o której mówiłem tego odcinka, są bardzo daleko. Natomiast ryzyko oczywiście kolejnych ataków na Bachmut istnieje i widać, że Rosjanie chcą zdobyć jakiekolwiek miasto, żeby odtrąbić sukces propagandowy, więc na pewno byłaby to strata, natomiast też nie wpadajmy w panikę, jeżeli chodzi o tak jakby pokazywanie tych, tych sukcesów Rosjan w skali większej niż ona jest. Rażone są cele precyzyjnie przez siły zbrojne Ukrainy na zapleczu frontu na wschodniej Ukrainie, frontu rosyjskiego, i są próby ustabilizowania frontu na wschodniej Ukrainie. To znaczy, to jest, ja to też porównywałem w swoich artykułach, trochę jak walka bokserska, gdzie rosyjski zawodnik jest zawodnikiem wagi ciężkiej, ale jest ociężały, można powiedzieć, mało spostrzegawczy, ma dość kiepską kondycję, taki zasapany, powolny kolos, natomiast walczy z zawodnikiem wagi niższej, który jest szybszy, sprytniejszy, który chowa się za gardą i tam, gdzie widzi luki w gardzie rosyjskiego zawodnika, po prostu tam punktuje. No i to jest właśnie taki, można powiedzieć, impas na froncie, tam gdzie siły zbrojne Ukrainy zobaczą słabe miejsca w tych pozycjach rosyjskich, tam uderzają, no ale ten kolos, ten kolos rosyjski, ten, ten zawodnik na froncie też po prostu cały czas uderza, więc trwa wymiana ciosów. No i widać, że siły zbrojne Ukrainy, jeżeli chodzi o taktykę, jeżeli chodzi o wyposażenie, wyszkolenie, na ten moment przewyższają wojska rosyjskie. Natomiast ryzykiem oczywiście jest ta masa, którą Rosjanie chcą na front ładować. Są, można powiedzieć, dwie hipotezy na ten temat. Jedna jest taka, że te wojska mobików, one są obecnie szkolone w Rosji i w pewnym momencie po kilku miesiącach mogą mieć jakąkolwiek wartość bojową i po załataniu frontu będzie niebezpiecznie. To jest pierwsza hipoteza, natomiast druga jest taka, że już rozkład armii rosyjskiej postępuje w tak znaczący sposób, a te formacje zło-, zmontowane na prędce z mobików mają tak niski walor bojowy, że na nowoczesnym polu walki tak naprawdę będą tylko szkodziły, bo no wystarczy, że kilku mobików zacznie dezerterować i wtedy cały oddział już rusza na tyły, gdzieś się tam szwenda jako maruderzy i wcale nie chce na tym froncie siedzieć. Ja się przychylam raczej tej drugiej wersji, ale oczywiście musimy tę sprawę obserwować, po to jest właśnie raport z wojny. Dziękuję Państwu za uwagę, będziemy wracali do tych zagadnień.